Masz czasami takie poczucie, że nie zasługujesz na coś dobrego, miłego, fajnego, komfortowego? Jeżeli tak jest, to nie dziwne, że dbanie o siebie przychodzi ci trudno. To jest myśl, którą warto przemyśleć. I dzisiaj to zrobimy. Zapraszam. Dzisiaj chciałabym połączyć ze sobą dwa punkty, które być może gdzieś już ci się połączyły w twojej głowie, natomiast warto zwrócić na to uwagę i przemyśleć tą sprawę. Jednym punktem pierwszym jest dbanie o siebie, taki temat, jakim jest dbanie o siebie, a drugim poczucie zasługiwania, bądź też brak poczucia zasługiwania na coś dobrego, na coś ważnego, na coś bezpiecznego, komfortowego. Te dwie rzeczy mają prawo ze sobą się bardzo mocno łączyć i być może, a raczej na pewno, z pewnością, jedno wpływa na drugie. Co to znaczy? No to znaczy, że jeżeli masz problem z tematem dbania o siebie, jeżeli ten temat w jakimś stopniu ciebie zaciekawia, zwraca twoją uwagę, ale po pierwsze, nie masz y, pojęcia, jak się za to zabrać, chociaż uważasz, że to jest ważne, żeby o siebie dbać, albo zwraca twoją negatywną uwagę, to znaczy bardzo jesteś przeciwny bądź przeciwna takiemu w ogóle poruszaniu takiego tematu, że to jest fanaberia, moda i bzdura. Tak czy siak gdzieś tam twoje myśli krążą wokół tego tematu i e, czy na przykład chcesz, czy nie chcesz, ale ten temat stanowi jakąś bolączkę, jakiś problem. Czy właśnie w ten taki bardziej negatywny, krytyczny, czy w ten pozytywny, ale nie wiesz, jak do tego podejść. Chciałbyś bądź chciałabyś, ale nie masz pojęcia, jak się za to zabrać, albo zabierasz się za to, a ci to kiepsko wychodzi. No więc właśnie tego typu przemyślenia i tego typu nastawienie warto by połączyć z tematem zasługiwania. To jest bardzo duży temat, zresztą w naszym języku polskim mm, słowo, w ogóle fraza, że o, oni to, to, to taka dobra rodzina, zasługują na przykład, nie wiem, na, na uznanie, na pomoc, albo ty nie zasługujesz na y, daną ocenę w szkole, albo w ogóle ktokolwiek na cokolwiek zasługuje lub nie zasługuje. To jest coś, jeżeli tak się wsłuchasz w ludzi, w przekazy medialne, to jest fraza, która jest naprawdę bardzo często używana.
W związku z czym mogłeś lub mogłaś przesiąknąć takim, taką tezą, że istnieje w ogóle coś takiego jak zasługuję lub nie zasługuję. Na co? No w tym momencie mówimy, w tym kontekście mówimy na dobro, bo dbanie o siebie to jest, do, to jest dobro, to jest dostarczanie sobie poczucia bezpieczeństwa, poczucia własnej wartości, to jest dostarczanie sobie komfortu psychicznego, fizycznego. To jest um, poświęcanie sobie uwagi na jakiekolwiek aspekty swojego funkcjonowania. Od tych najprostszych, fizjologicznych, po jakieś bardzo wyższe potrzeby. No i jeżeli sobie powiemy, że przesiąknąwszy tymi przekazami o zasługiwaniu lub niezasługiwaniu, że ja nie zasługuję na dobro, czyli na dbanie o siebie, na, na komfort, na bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej, no to jakim cudem mielibyśmy przejść do praktyki, do roboty nad, pracy nad tym, jak zadbać o siebie? W jaki sposób miałabym poświęcić sobie czas, sprezentować sobie coś albo umilić w jakiś sposób sobie życie, bądź je ułatwić, jeżeli w głębi serca, jeżeli w głębi duszy mam tezę, która jest takim filarem, fundamentem, a ona mówi i ona mówi, ja na to wszystko nie zasługuję. Dbanie o siebie w tym momencie jest, chciałabym powiedzieć trudne, ale tak naprawdę powiem niemożliwe. Bo to ze sobą się kłóci. To po prostu nie da się naraz wciskać hamulca i gazu i uzyskać um, płynną i gładką jazdę. No więc, żeby troszeczkę ułatwić sobie to zadanie, żeby troszeczkę pogłębić ten temat, warto się zastanowić nie tyle nad tym dbaniem o siebie, jak to ma wyglądać, albo mm, czy w ogóle warto, chociaż na te zastanawianie się, na te myśli też oczywiście jest czas i miejsce, ale dzisiaj chciałabym się zastanowić, wziąć na tapetę troszeczkę to, to nie, nieszczęsne zasługiwanie. Mówię nieszczęsne, bo z mojej perspektywy, w mojej opinii, ja uważam, że to jest olbrzymia krzywda, jaką sami sobie wyrządzamy, stawiając tezy, że w ogóle ktokolwiek, czy my sami, czy ktokolwiek inny, na cokolwiek zasługuje. Już mówię, o co mi chodzi. Jeżeli mamy tezę, że ja nie zasługuję na dobro, ja nie zasługuję na poświęcanie mi uwagi, ja nie zasługuję na to, żebym sobie poleżała brzuchem do góry i poleniła się cały dzień, mimo że dzień w dzień haruję jak wół, ale i nie, nie zasługuję na dzień wolny, tak? Jeżeli pojawia ci się coś takiego w głowie, to rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Skoro jest zasługiwanie, to znaczy, że gdzieś obok jest jakieś niezasługiwanie. A skoro mamy takie coś, taką, taką wagę, taką szalę, która nam mówi tak lub nie, to znaczy, że to jest jakiś odgórny osąd, że nad nimi istnieje coś lub ktoś, kto rozdziela na przykład ludzi, na przykład um, jakieś wydarzenia czy sytuacje, które zasługują lub nie zasługują na coś, na uwagę, na dobro, na bezpieczeństwo, na komfort. Obojętne, że jest jaka, jakaś instancja, jest jakaś, jakaś wyższa siła, która decyduje, że ty zasługujesz lub nie zasługujesz na przykład na dzień wolny, na dzień laby i odpoczynku i regeneracji sił. No więc zastanówmy się, kim jest ta siła wyższa, co to jest, co to jest i skąd to się bierze. Jeżeli tak na dobrą sprawę rozejrzysz się wokół siebie, czy to jest ktoś, kto ci mówi? Czy to być może był ktoś, kto ci mówił, że nie zasługujesz? Nie zasługujesz na jakiekolwiek dobro. Jeżeli skręcamy w tą stronę, no to mamy kawał drogi przed sobą, kawał roboty do odwalenia. I to całkiem poważnej, bo mm, no to jest głos, który przetrwał gdzieś z wcześniejszych lat i który robi spustoszenie w naszym obecnym życiu, skazując nas na to, że my nie zasługujemy. I to jest jedna rzecz, nad którą na pewno warto się pochylić i na pewno której warto poświęcić uwagę. Mając w pamięci jedno, że nawet jeżeli to jest głos, który gdzieś tam przyszedł do nas z zewnątrz, od, być może nawet wyśledzimy od konkretnej osoby, to przypomnij sobie i miej w pamięci, że to nadal jest po prostu teza, to jest opinia jednej osoby. Ok? To jest opinia, która najprawdopodobniej, to jest takie ziarnko, które najprawdopodobniej padło w kluczowym momencie na podatną glebę.
I dlatego urosło. Natomiast nadal jest to czyjaś opinia i my możemy tą opinię, tą historię opowiedzianą, którą myśmy przejęli, opowiedzieć jeszcze raz. Możemy, okej, może nie napisać nowego początku, ale napisać inny koniec. I to jest bardzo ważna rzecz, której warto poświęcić uwagę. I całkiem spora robota, praca domowa do wykonania. Natomiast druga rzecz, a raczej kolejna jakby warstwa, która może ci się przed tobą objawić i do ciebie przyjść, kiedy zaczniesz się zastanawiać nad zasługiwaniem, zasługuję, nie zasługuję, to jest to, że być może nie przypiszesz tego do żadnej osoby, do żadnej konkretnej sytuacji z przeszłości, a gdzieś to jest takie płynne, niewiadome, właściwie nie mam pojęcia, skąd to mi się wzięło. No okej, okay, tak też może być i te wyśledzenie konkretów też nie musi być takie konieczne, żeby sobie pomóc. Um, warto jedynie faktycznie zastanowić się, czym jest. W tym momencie faktycznie rozebrać to na czynniki pierwsze, te, te zasługiwanie. Czym ono jest? Co to znaczy, że ja zasługuję na przykład na chwilę spokoju? Czy ten spokój, czy ta chwila dla siebie, czy ta chwila relaksu, zadbania o swoje zdrowie fizyczne, jak i fizy- psychiczne, czy to jest faktycznie coś, na co ja muszę zasłużyć? Ja muszę mieć jakieś zasługi, żeby nimi sobie wykupić chwilę spokoju? Jeżeli tak, to po ile? Po ile jest, po ile kosztuje godzina, tak? Ile zasług muszę zgromadzić, żeby sobie przez godzinę odpoczywać i czytać książkę? To jest kwestia, która od razu nam pokazuje, jak trochę niedorzeczne jest zasługiwanie, niezasługiwanie i jak o wiele lepiej sobie poradzimy, jeżeli je sobie wyrzucimy przez okno. Oraz jednocześnie wskazuje nam na to, że nasza uwaga, którą poświęcamy dla siebie, którą nakierujemy ze wszystkich innych ludzi na świecie i z naszego otoczenia w końcu też na nas, to nie jest żadne zasługiwanie, to nie jest żadne, to nie jest żadne wykup- wykupywanie sobie czasu dla siebie, tylko to jest po prostu, to są nasze potrzeby. A my jako ludzie mamy swoje potrzeby. Mamy różne potrzeby i też wiele wspólnych potrzeb. Mamy na przykład potrzebę bezpieczeństwa i na to nie trzeba niczego, na to nie trzeba zapracować. Ta potrzeba po prostu w nas jest i najlepiej się będziemy czuć, kiedy tą potrzebę spełnimy, kiedy ją, kiedy tą potrzebę nakarmimy i wtedy dopiero będziemy lepiej funkcjonować, a nie wtedy, kiedy jedziemy na głodzie. Podobnie jest z potrzebą właśnie dbania o siebie. To jest potrzeba, my potrzebujemy czasu dla siebie. Potrzebujemy czasu na regenerację sił, kiedy jesteśmy zmęczeni, żeby nie popaść w chroniczny stan zmęczenia i przemęczenia. Potrzebujemy uwagi też, yy, poświęcać uwagę dla naszego ciała. Potrzebujemy zadbać o własne, własne, yy, własną dietę, dietę, kondycję, o własne zęby, o skórę, o cokolwiek. My potrzebujemy czasu na to. Nasze ciało wymaga ciągłego dbania. Podobnie jest z umysłem. My potrzebujemy czasu na to, żeby się wyciszyć, albo czasu na to, żeby się wyszaleć. My potrzebujemy czasu na to, żeby pobyć samemu i też czasu na to, żeby pobyć z kimś, kogo lubimy, kogo cenimy. Potrzebujemy czasu, żeby popracować nad swoimi, cel, swoimi celami, swoimi mm, mm, zajęciami, które w jakimś stopniu są dla nas bardzo ważne w życiu. Poświęcaniu czasu, potrzebujemy czasu na spełnianie swoich marzeń, swoich realizację swoich planów oraz potrzebujemy też czasu na regenerację sił po to, żeby się zająć tymi planami i, i marzeniami. To są nasze potrzeby, a nie coś, co musimy wykupić w jakimś banku, który nie wiadomo gdzie istnieje, który musimy wy- coś, co musimy wykupić naszymi zasługami. Czyli musimy zdobyć, zdobyć jakieś punkty, jakąś walutę, dzięki której będziemy mogli wyszarpnąć godzinkę spokoju dla siebie. To tak nie działa. I moja propozycja brzmi, w ogóle pozbądź się ze swojego wewnętrznego języka słowa zasługuję lub nie zasługuję. Wierz mi, o wiele lepiej na tym wyjdziesz, jeżeli zamienisz to na potrzebuję. Potrzebuję lub nie potrzebuję. Niektórzy ludzie powiedzą, ja potrzebuję godziny spokoju i tylko dla siebie codziennie. Inni powiedzą, ja nie potrzebuję tego, ja potrzebuję mm, poby- pobycia z innymi ludźmi przez godzinę, co najmniej, tak?
i realizowanie się towarzysko. I, i okej. I teraz przechodzimy w tym momencie na o wiele zdrowsze mm, relacje ze sobą samym. Czyli rozstrzygamy to, co robimy, to, co planujemy, w jaki sposób się zachowujemy poprzez pryzmat potrzeb. Czegoś, co, z czym my się po prostu rodzimy. To nie jest powód do wstydu, do poczucia winy. Natomiast jeżeli będziemy rozstrzygać siebie i swoje codzienne życie w kategoriach zasługuję, nie zasługuję, to wierz mi, wtedy, kiedy zrobisz sobie godzinkę wolnego na czytanie książki, będziesz czuła lub czuł duże poczucie winy, że robisz coś złego. Dlaczego? No bo nie zasługujesz na to. No nie wykupiłeś w tym wielkim banku nie wiadomo gdzie tej godziny. Musisz się jeszcze bardziej przysłużyć. Taka filozofia naprawdę utrudnia nam życie, a tym bardziej utrudnia dbanie o siebie, czyli tak naprawdę zaspokajanie naszych potrzeb, które są naturalne, z którymi się rodzimy, które są zrozumiałe i które warto zrozumieć. Między innymi tą potrzebę, która mówi zadbaj o mnie, tak? Czyli która mówi zadbaj o, o moje ciało, zadbaj o mój umysł, zadbaj o moje potrzeby tego, owego i tamtego. Także moja sugestia brzmi, daj sobie spokój z zasługuję, nie zasługuję. O wiele lepiej na tym wyjdziesz, jeżeli podstawisz po to, pod to potrzebuję, bądź nie potrzebuję. Nagle dbanie o siebie przestaje być takie mm, ciężkie, e, przestaje przyciągać tak dużo krytyki, samokrytyki, osądów, że to jest dobre albo złe, że na to nie zasługujesz lub zasługujesz. Nie, to, to w tym momencie dajemy sobie z tym spokój, odsuwamy na bok i bierzemy się za swoje potrzeby, do których mamy prawo. Okej. Dzięki za uwagę. Jeżeli masz taką ochotę, podziel się w komentarzu ze swo- swoimi przemyśleniami na temat zasługiwania lub niezasługiwania w kwestii dbania o siebie lub jakiejkolwiek innej. Czy mówisz do siebie, ja na to zasługuję lub nie zasługuję? I co to powoduje w tobie? Jakie to, jakie to przynosi skutki? Dzięki jeszcze raz, że tutaj jesteś i do zobaczenia następnym razem.